Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, coraz więcej uwagi w Parlamencie Europejskim i w innych instytucjach brukselskich pociąga za sobą protest na granicy z Ukrainą. To jest protest przede wszystkim polskich przewoźników. I pozwolę sobie w kilku słowach wyjaśnić powody, motywy i ogólne uwarunkowania tego protestu. Otóż zresztą od razu powiem Państwu, że uważam postawę polskich przewoźników za słuszną, bowiem sytuacja jest taka, że rozporządzenie Rady i Parlamentu Europejskiego dopuściło wjazd ukraińskich ciężarówek do Unii Europejskiej bez żadnych zezwoleń, jednocześnie nie obejmując ukraińskich firm wymogami obowiązującymi w Unii Europejskiej. To oznacza, że przewoźników ukraińskich nie obowiązuje pakiet mobilności, czyli regulacja, która od dwa tysiące dwudziestego roku no, w dużym stopniu, a jak nie w dużym, to przynajmniej średnim, krępuje przewoźników w Unii Europejskiej, podwyższając koszty pracy części kierowców firm unijnych. Chodzi o to, że ten pakiet mobilności to jest po prostu, to są po prostu regulacje prawne dotyczące transportu drogowego we wspólnocie, którego ważnym częścią jest poprawa warunków pracy kierowców, regulacja rynku transportowego. No i mamy oto taką sytuację, że przewoźnicy ukraińscy mogą swobodnie wjeżdżać na teren Unii Europejskiej, nie będąc skrępowani żadnymi regulacjami wynikającymi z paktu mobilnego. No przyznacie Państwo, że to jest niesprawiedliwe i pewnie każdy się pyta, jak to się mogło stać. Otóż to się stało między innymi dlatego, że kiedy podejmowano tę decyzję, największym zwolennikiem ułatwień dla Ukraińców był ówczesny polski rząd. Chodziło o to, żeby za wszelką cenę pomóc Ukrainie i polski rząd przekonał do tego i Brukselę, i inne stolice. No i w, regula- w związku z tym Ukraińcom pozwolono swobodnie poruszać się po Unii Europejskiej. I nagle okazało się, no nie tak nagle oczywiście, ale można było to przewidzieć, okazało się, że to, co miało być sposobem na walkę z Rosją, obróciło się przeciwko polskim przewoźnikom. Więc nazwijmy to, wina od początku do końca leży po stronie polskiego rządu, który tak chciał, i, i do dzisiaj to jest wyczuwalne, pomagać Ukraińcom, że bardziej liczyły się interesy naszych sąsiadów ze wschodu niż Ukrainy, polskich przedsiębiorstw. I teraz oczywiście ten sam rząd powinien na drodze negocjacji tę dyrektywę zmienić. Więc problem nie leży na samej granicy, tylko problem leży w Brukseli i w tym, czy ten rząd jeszcze przez jakiś czas obowiązujący, czy przyszły rząd, rząd Donalda Tuska, zechce wziąć się za bary z brukselskimi urzędnikami i wprowadzić do tych regulacji pewną modyfikację, która odblokuje również protesty na granicy. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o samą Brukselę. A teraz byśmy przeszli do pytań. Pierwsze pytanie pani Ala. Jakie są Pana wrażenia z transmisji posiedzeń Sejmu? Moim zdaniem nareszcie da się to oglądać mimo show, jakie robi pan Hołownia. No, ja nie, ja nie mogę oglądać tych transmisji od rana do wieczora, bo oczywiście jestem zajęty czym innym, więc jak mam chwilę czasu, to rzucam okiem i to, co widzę, z reguły mi się bardzo podoba. Hołownia wprowadził nowy klimat, trochę żartu, trochę takiego właśnie show. Może czasami wywołuje tym samym wzruszenie ramion i jakieś protesty, ale na pewno jest to coś nowego i sądząc po wskaźnikach oglądalności, no to w tej chwili transmisje z obrad posiedzeń Sejmu biją wszelkie, wszelkie rekordy. Niech zatem dalej próbuje, choć rzecz jasna, on to wszystko robi, jak sądzę, nie bez podstaw. Robi po to, żeby przygotować sobie solidną, solidny fundament pod przyszły start do, na urząd prezydenta. No ale nikt mu przecież nie zabroni. Pan Adam. Widziałem, że od poniedziałku w sprzedaży pana książka, jak się współpracowało z redaktorem Lisem. Tak, proszę Państwa, w poniedziałek ukaże się ta pozycja. To jest dosyć, dosyć gruba <laughs> książka, ale Pan Lis wyciągnął ze mnie, ze mnie różne wynurzenia, których do tej pory ja unikałem i dotyczących moich przeżyć prywatnych i przeżyć zawodowych, więc myślę, że to się będzie dobrze czytało. Jeżeli chodzi o współpracę z Lisem, nie mam żadnych uwag krytycznych. Wiem, że niektórzy twierdzą, iż współpraca z panem Lisem to jest przejście przez jakąś ponurą dżunglę, ale gdybym miał na podstawie tych kilku miesięcy, kiedy współpracowaliśmy, wyrażać jakiś pogląd, to miałbym tylko i wyłącznie bardzo dobre słowa. Bardzo rzeczowy dziennikarz, chwytający w lot to, co jest ważne i eliminujący to, co jest nieważne, posiadający głęboką wiedzę ze sfery stosunków międzynarodowych i także tego, co się w Polsce dzieje, rozumiejący, że polityk przechodzi przez różne fazy i przez fazę sukcesów, ale także i przez fazę rozmaitych porażek, więc bardzo dobrze się czułem we współpracy z Tomaszem Lisem. Pan Marcin, czy ceny w nowym roku wystrzelą? Mam wrażenie, że nowy rząd nie zdąży się zająć najważniejszymi sprawami. Nie no, proszę Państwa, nowy rząd będzie musiał się zająć najważniejszymi sprawami, bo jest takie oczekiwanie. I jeśli nawet teraz ktoś powie, że rząd zajmuje się nie najważniejszymi, nie, nie najważniejszymi sprawami, bo na przykład e, trzema komisjami e, sejmowymi, śledczymi i tak dalej, to ja uważam, że to są sprawy bardzo ważne, jako że dopóki się nie e, rozstaniemy z pisowcami, wiedząc wszystko o ich przekrętach, o ich złodziejstwie i o ich rozmaitych knowaniach, no to zawsze będzie takie wrażenie, że czegoś nie wiemy, że coś dalej jest schowane, gdzieś coś jest utajnione i tak dalej, i tak dalej. Ja, ja, ja uważam, że bardzo dobrze, iż nowa większość parlamentarna rozpoczęła od e, osądzenia e, pisowców, to znaczy od utworzenia tych trzech e, komisji. Zapowiadane są jeszcze jakieś nowe. To, że cały skład komisji Lex Tusk został wyeliminowany, to też bardzo ważne. No ale już do laski marszałkowskiej wpływają inne ustawy z innych sfer życia i na pewno po kolei Sejm będzie wprowadzał to pod obrady.
Pani Ania, wczoraj czytałam, że pani Holecka odejdzie z T V P, czy to koniec szczujni? No nie, pani Aniu, przecież to nie tylko pani Holecka grała tam na ważnych instrumentach. To, czy koniec szczujni, czy nie, to zdecyduje, zdecydują, zdecydują decyzje nowego rządu i Sejmu, które, jak mam nadzieję, skutecznie wyeliminują wszystkich, nie tylko panią Holecką, wszystkich, którzy potraktowali, że zawód dziennikarza telewizyjnego to jest po prostu zawód patentowego kłamcy. Że można kłamać, można nie ponosić żadnej za to odpowiedzialności, można przeinaczać fakty, można manipulować ludzkimi uczuciami i tak dalej, i tak dalej. To się musi skończyć i ci wszyscy, którzy ugrzęźli w tym po uszy, muszą ponieść surową odpowiedzialność. A czy pani Holecka odejdzie? Na pewno po zmianie kierownictwa na pewno odejdzie. No ale na razie kierownictwo telewizji jest takie, jakie było. Jak państwo oglądają wiadomości T V P, to się można, można powiedzieć, że nic się nie zmieniło albo niewiele się zmieniło. Dalej ten styl propagandy rządowej jest utrzymywany i z tego punktu widzenia nic się nie zmieniło. Pan Paweł, dlaczego zagłosował pan za pozbawieniem prawa weta Polski? Jeśli władza będzie skupiona w rękach kilku ludzi, tak jak w przypadku W H O, czy nie stracimy, nie stracimy suwerenności? Panie Pawle, to nie jest pozbawienie suwerenności, to nie jest pozbawienie prawa weta Polski. Gdyby weto zostało cofnięte, to będzie oznaczało, że wszystkie kraje, dwadzieścia siedem krajów zrezygnują z weta. Żaden kraj nie będzie miał prawa weta. I o to właśnie chodzi. Bo proszę pamiętać, że weto to jest taka broń atomowa. Może Polska użyć weta, choć do tej pory zdaje się nigdy jeszcze nie użyła, nie było potrzeba. Może użyć weta w stosunku do jakiejś regulacji, ale inny kraj może użyć tego samego weta do Polski, kiedy Polsce będzie zależało na jakimś rozwiązaniu, które nie będzie pasowało temu krajowi. Zamiast weta lepszą drogą są spokojne negocjacje, wykuwanie kompromisu i ustalenie, że dochodzimy do jakiegoś rozwiązania, które jest możliwe dla wszystkich stron. To jest zdecydowanie lepsza formuła. I ja głosowałem za takim rozumieniem weta, a proszę się nie martwić, o żadnej utraty suwerenności i o żadnej utraty niepodległości nie ma mowy. No proszę Państwa, Jak krucha musiałaby być nasza niepodległość, jak krucha musiałaby być nasza suwerenność, gdyby jednym głosowaniem w Brukseli można było Polskę pozbawić tych, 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 tych regulacji. No przecież to jest śmieszne. I gdyby nie histeria PiSu, to nikt by na to nie zwrócił uwagi. W innych krajach członkowskich takiej dyskusji jak w Polsce nie ma, bo wszyscy wiedzą, dokładnie się orientują, na czym rzecz polega, a po drugie, że do końcowych regulacji jest daleka bardzo droga. Co najmniej kilka lat trzeba będzie, żeby się uporać z tą materią jakże bardzo, jakże bardzo skomplikowaną. Więc proszę się nie martwić, proszę traktować te wygibasy PiSu jako kolejne, kolejny stek kłamstw. Nic nam nie grozi. Będziemy po, po, pomału zbliżać się do finału, natomiast weto jest niepotrzebne, jest zbędne, dlatego że hamuje, hamuje bieg rzeczy i hamuje proces decyzyjny Komisji Europejskiej i innych instytucji europejskich. Pan Paweł, teraz pani Ola. Jak skomentuje pan fakt, że Konfederacja zgodziła się na spotkanie z Morawieckim, czy to wilki w stroju czerwonego kapturka? No, to jest jakiś pomysł, żeby zaistnieć w mediach i niewątpliwie z tego punktu widzenia Konfederacja osiągnęła ten rezultat. Przy czym twierdzi, że nie poddała się narracji pana Morawieckiego, tylko sama wniosła szereg pytań i szereg tematów, które wymagają dyskusji. Jak było na tym spotkaniu, trudno powiedzieć, no ale Konfederacja przyjęła taki, a nie inny sposób poruszania się po Sejmie. Zobaczymy, czy będzie efektywny. Pani Jadwiga, czy oglądał pan wypowiedź Kłeczka podczas konferencji Tuska? Zdaje się, że w T V P faktycznie zaczynają się bać, choć wciąż zaklinają rzeczywistość. Nie, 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 akurat nie oglądałem. Słyszałem tylko o tym, czytałem potem w mediach, w internecie głównie. No, pan Kłeczek jest jednym z czołowych heroldów tej propagandy szczucia i od dawna był znany z tego, że wykorzystywał każdy moment, aby zaczepić Tuska czy innych polityków ówczesnej opozycji. Na pewno jest jednym z pierwszych, którzy, którzy znikną z ekranu te- telewizyjnego i mam nadzieję, już na żaden inny ekran nie trafią.
Pan Tomasz, co pan uważa o niepoważnym zachowaniu prezydenta Dudy? W dwa tysiące piętnastym roku zaprzysiężenie Beaty Szydło zajęło mniej niż miesiąc, a teraz my musimy czekać prawie dwa miesiące. Czy tak PiS szanuje wynik wyborów? No, no tak, można powiedzieć, że to jest sposób PiSu na przewlekanie, przewlekanie momentu zaprzysiężenia nowego rządu. Przy czym trzeba od razu powiedzieć, że tutaj żaden artykuł Konstytucji nie jest złamany. Konstytucja wytycza takie terminy. Do tej pory nie wykorzystywano w całości tych terminów, no bo zawsze był rząd, który miał większość parlamentarną, więc nie trzeba było tak długiego czasu na montaż tego rządu. Teraz mamy po raz pierwszy od osiemdziesiątego dziewiątego roku sytuację, gdzie rząd ma mniejszość poparcia w, w Sejmie. No i w związku z tym PiS za wszelką cenę chce maksymalnie odwlec moment powstania nowego rządu. To się bierze właśnie stąd, z maksymalnej chęci odwleczenia momentu zaprzysiężenia nowego rządu. Po co? No, po to, żeby wywieźć resztki materiałów albo je spalić, po to, żeby wziąć jeszcze ostatnie pieniądze. Proszę zwrócić uwagę, że ten nowy rząd, ten czternastodniowy, będzie mógł wziąć pieniądze za listopad i za grudzień, plus pięćdziesięciotysięczną odprawę, więc jak za czternaście dni, <clears throat> to naprawdę każdy, kto tam się zatrudnił, a właściwie kogo pan Morawiecki zatrudnił, zbiją zupełnie przyzwoitą sumkę. No więc pozałatwiać wszystkie sprawy i potem po czternastym dniu odejść w niesławie razem z premierem. Ale co przez ten czas zgarnią do kieszeni, no to ich, a też jeszcze przecież nie wiemy, co oni tam podpisują, jakie tworzą nowe byty, to się wszystko pokaże dopiero wtedy, kiedy rząd, ministrowie rządu Donalda Tuska wejdą do gabinetów i zaczną zapoznawać się z rozmaitymi materiałami. Pan Lucjan. Panie premierze, jak pan ocenia odwilż po wygraniu wyborów przez koalicję Donalda Tuska? Odwilż? Nie bardzo, nie bardzo rozumiem, ale jeżeli chodzi o zachowanie PiSu, to nie ma żadnej odwilży. I widać wyraźnie, że PiS, że, przepraszam, że, że koalicja większościowa będzie miała trudną opozycję.
PiS często mawiał o ówczesnej opozycji, że to jest betonowa czy totalna opozycja. Dopiero teraz PiS pokaże, co to znaczy totalna opozycja i koalicja większościowa nieraz się natrudzi, żeby prowadzić z PiS-em skuteczną polemikę. Więc jeżeli chodzi natomiast panu Lucjanowi o taką odwilż wyczuwaną na ulicy przez sympatyków, to tak, ja się z tym też spotykam. Ludzie mówią, no nareszcie, nareszcie żeśmy ich przegonili, już mieliśmy tego dosyć, oby jak najszybciej powstał ten oczekiwany nowy rząd, więc tutaj rzeczywiście są bardzo miłe gesty i odwilż w nastrojach niewątpliwie istnieje. Pani Dana, oglądałam wczoraj wywiad z panem prowadzony na kanale YouTube z panem Lisem. Bardzo bym chciała, aby taka polityka wróciła, taki poziom, tacy politycy jak pan. Czy jest to możliwe, jak pan sądzi, premierze? Pani Dano, zobaczymy tych nowych ministrów może. Tam są jakieś brylanty, które zajaśnieją pełnym blaskiem. Na razie, jak tak patrzyłem na te nazwiska, które często są wymieniane w, wśród kandydatów, no to oczywiście znam wielu ludzi, ale są tacy, o których nie mam nic do powiedzenia. Więc szczególnie, ze szczególną ciekawością będę obserwował te panie i tych panów, którzy dopiero pokażą się, mam nadzieję, że z jak najlepszej strony. No ale to musi być wszystko w praktyce. Oni się będą sprawdzać w praktyce, będziemy ich oglądać, będziemy ich oceniać i będziemy wystawiać im stopnie. Mam nadzieję, że to będą same laurki. Pani Margarita, dzień dobry, panie premierze. Z perspektywy dalszej przyszłości uważam, że powinniśmy jako społeczeństwo przeprowadzić głęboką dyskusję na temat przyczyn, dla których demagogia PiSu do nich przemówiła, albo nadal, co gorsze, przemawia i nie ma dla nich znaczenia, nie mają ich przestępstwa i niegodziwości. Czy wróci pan do polityki w Polsce? Bardzo pana brakuje. Pani Margarito, bardzo dziękuję, ale ja już ogłosiłem i potwierdzam to, że ja mam jeszcze pół roku kadencji w Parlamencie Europejskim. W maju się odbędą wybory, a w lipcu skończy się kadencja. Jak to szybko te pięć lat minęło, <laughs> czasem się zastanawiam, szybko czas leci. No ale ponieważ właśnie szybko czas leci, to ja też chcę mieć trochę czasu dla siebie i dla mojej rodziny i to jest definitywnie mój ostatni rozdział.
Zresztą cieszę się bardzo, że ten ostatni rozdział nazywa się Parlament Europejski, bo to jest takie symboliczne koło, które zatoczyłem i cieszę się, że tę, tą przygodę z polityką kończę w, w Brukseli. Ale proszę się nie martwić, to przecież nie oznacza, że ja całkowicie zniknę. Na pewno będę występował jako komentator, jako człowiek, który coś ma tam do powiedzenia. Natomiast nie będę ani na pierwszej, ani na drugiej linii. To jest normalny kolej rzeczy. Jedni odchodzą, drudzy przychodzą. Tak to wygląda. Jak Państwo przeczytają moją książkę, o której tutaj mówiłem, to tam jest szereg takich refleksji. Może Państwa te refleksje zainteresują. Pani Zofia, panie premierze, czy można zabrać dietę za pustą salę w czasie głosowania, gdzie PiS wychodzi? <laughs> Chyba nie. PiS wychodzi na chwilę, potem wraca, ale, <clears throat> ale cały dzień poseł spędza, albo prawie cały dzień spędza na, na, na sali albo w kuluarach. Proszę też pamiętać, to był zresztą problem nieustannie podnoszony, bo proszę Państwa, ja pamiętam ten Sejm z bardzo wielu kadencji i zawsze był kłopot z obecnością na sali. I zawsze jak próbowaliśmy coś z tym zrobić, no to posłowie przynosili czasami nawet zaświadczenia na piśmie, że w tym czasie mieli posiedzenia komisji sejmowych, albo w tym czasie spotykali się ze związkowcami, albo z przedstawicielami innych grup. No, to by musiało być, proszę Państwa, tak, kiedyś to nawet próbowano, ale to nie zdało egzaminu, że na przykład w jednym tygodniu jest posiedzenie Sejmu i w tym tygodniu nie odbywa się nic innego, tylko posiedzenie Sejmu. A potem w drugim, trzecim i czwartym są te wszystkie czynności towarzyszące, posiedzenia komisji, posiedzenia klubów, spotykanie się z rozmaitymi grupami i tak dalej, i tak dalej. Tylko że to się tak, aż takiej regulacji się nie da wprowadzić, zapewniam Państwa, że próbowaliśmy, niestety bez skutku. Trzeba po prostu nie denerwować się i, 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 i jakby przyjąć do wiadomości, że tak będzie, że będzie sala pełna i będzie sala półpusta albo całkowicie pusta. Tak jest zresztą we wszystkich parlamentach na całym świecie. Sam to widziałem w kilku parlamentach podczas składania wizyt międzynarodowych. Pan Marek. Dzień dobry, panie premierze. Myślałem, że w ripostach, a zarazem inteligentnym języku jest tylko jeden mistrz. Pan teraz widzę, że nie. Jak pan ocenia pracę i styl nowego marszałka Sejmu? Dobrze, cieszę się. Przy czym Jest, wie pan, jeszcze taka pewna różnica między tymi pana uwagami, mianowicie siedząc za fotelem, siedząc na fotelu marszałka, jest stosunkowo łatwo się zachować, prowadzić sesję. O wiele gorzej jest, kiedy dyskutuje się z przeciwnikiem w studiu dziennikarskim albo gdzieś w jakimś takim, takiej scenerii, gdzie trzeba błyskawicznie odpowiadać, błyskawicznie ripostować i tak dalej, i tak dalej. Ale tak czy owak, ja jestem pod dobrym wrażeniem zachowania pana marszałka Hołowni. Będzie się na pewno rozwijał. Proszę też zważyć, że on nie ma żadnego doświadczenia parlamentarnego, więc naprawdę osiągnął, już teraz osiągnął bardzo wysoki pomysł. Życzmy mu powodzenia. Pan Michał, panie premierze, czy premier Morawiecki nie powinien odpowiadać karnie za bezczynność, za brak jakichkolwiek działań mających na celu rozwiązania kryzysu związanego z blokadą przejść granicznych? No, rzeczywiście, proszę państwa, rząd nie robi nic. Czeka, aż to się samo zrobi, a samo się nie zrobi. Przy czym e, chciałem wyraźnie podkreślić, że e, klucz do zmian leży w Brukseli, a nie na granicy. Nasz rząd zgodził się na przyjęcie rozporządzenia, które no, krzywdzi polskich przewoźników. I żeby to odklepać, no to trzeba zmienić go w samym źródle, czyli tam, gdzie było przyjęte, czyli w, w Brukseli. I ostatnie pytanie, proszę Państwa. Pan Adrian, panie premierze, podpisał pan traktat akcesyjny w dwa tysiące trzecim roku. Jak z perspektywy tych dwudziestu lat ocenia pan rozwój Polski i Unii Europejskiej? No, w przyszłym roku będziemy obchodzili dwadzieścia lat od oficjalnego wejścia Polski do Unii Europejskiej, więc to będzie, przypomnę Państwu, to się stało pierwszego maja. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, czyli będzie dokładnie dwadzieścia lat. I to będzie też okazja do wielu analiz, do wielu porównań, do wielu raportów i tak dalej, i tak dalej, ale też do wielu, mam nadzieję, jakichś bardzo sympatycznych uroczystości. Jestem przekonany, że ten bilans jest dla Polski bardzo dobry i dla Unii Europejskiej też bardzo dobry. Proszę pamiętać, że Unia sobie dała znakomicie radę w obliczu takiego wielkiego wyzwania, jakim był COVID dziewiętnaście, że również w przypadku różnych innych kataklizmów, w tym również klimatycznych, Pomoc była natychmiastowa. No, muszę wymienić tu jeden rozdział, gdzie Europa nie bardzo znalazła rozwiązanie. To jest, to są oczywiście migranci. Pani Merkel popełniła bardzo poważny błąd wtedy, kiedy była jeszcze kanclerzem, otwierając granice bez żadnego prawnego upoważnienia. Potem było bardzo trudno to ograniczyć, do dzisiaj zresztą jest bardzo trudno i Europa, Komisja Europejska z tego punktu widzenia trochę się szamocze, bo nie bardzo wiadomo, co zrobić, więc to zostaje do rozwiązania ten problem, ale wszystkie pozostałe wystawiamy bardzo pozytywną ocenę, a jeżeli, jeżeli chodzi o Polskę, no to gdyby nie ośmioletnie rządy Kaczyńskiego, to mielibyśmy dzisiaj pieniądze z K P O, z K P O już dawno zainwestowano, zainwestowane, niektóre inwestycje by się już kończyły, czyli Polska by wyglądała zdecydowanie lepiej niż wygląda i mielibyśmy bardziej dostatnie życie. No ale to nie jest wina Unii Europejskiej, tylko wina tych Polaków, którzy sobie taki rząd wybrali. Na szczęście żegnamy go bez żalu. Dziękuję Państwu i do zobaczenia za tydzień.